Lasy Nadleśnictwa Krasnystaw. To właśnie w to miejsce przenosimy Państwa w ramach kolejnej audycji z cyklu sto lat Lasów Państwowych. Z Państwem Adrianna Czugała oraz Paweł Michalski. I zanim zaczniemy naszą audycję, to zapraszamy do odwiedzenia naszego kanału na YouTube, gdzie mogą nasze audycje Państwo również oglądać, do czego serdecznie zapraszamy. A jaki dzisiaj temat? Modrzew. Powiemy o młodym oraz o starym pokoleniu modrzewi. Dowiemy się, do czego to drzewo jest używane. Na te i inne pytania usłyszą dzisiaj Państwo odpowiedzi, dlatego nie przedłużając, zabieramy Państwa do lasu. W ramach kolejnej audycji z cyklu sto lat Lasów Państwowych spotykamy się z panem Michałem Jaroszem, zastępcą nadleśniczego Nadleśnictwa Krasnystaw. Dzień dobry, Daszbur.
Dzień dobry, Daszbur.
Odwiedzamy dzisiaj Nadleśnictwo Krasnystaw. Proszę powiedzieć naszym słuchaczom i naszym widzom, gdzie konkretnie się znajdujemy.
Yy, Znajdujemy się na terenie Nadleśnictwa Krasnystaw, a konkretnie w leśnictwie Bącza, a jeszcze bardziej uszczegółowiając, z takiej potocznej nazwy, znajdujemy się w kompleksie Wolica.
Dlaczego akurat to miejsce? Co tutaj takiego jest wyjątkowego?
Yy, Na terenie tego kompleksu leśnego Wolica mamy grupę drzew pomnikowych. Jest to piętnaście sztuk modrzewia europejskiego, które zostały uznane jako pomnik przyrody ze względu na swoje niezwykłe, niesamowite walory, jeżeli chodzi o wymiary i w ogóle obwód i, i, i średnicę.
Czy to jest coś, co wyróżnia właśnie to nadleśnictwo, czy właśnie modrzew występuje w lasach naszego regionu, tak w ogóle?
Tak, u nas może występuje w lasach naszego regionu, jest tak najbardziej nasze siedliska, siedliska żyzne. Wiadomo, że modrzew lubi żyzną glebę, także u nas ze względu na, na żyzne gleby jak najbardziej jest to gatunek, który tutaj bardzo dobrze rośnie i bardzo dobrze się ma.
Ja przyznam się, że nie jestem ekspertem. Jakbym weszła do takiego lasu, w jaki sposób mogłabym taki modrzew rozpoznać? Jakie są jego cechy charakterystyczne?
No, przede wszystkim specyficzna korona, prawda, bo, bo, bo korona modrzewia jest podobna do świerka, ale jeżeli chodzi o sam, samo u, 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 położenie gałęzi, prawda, one są prostopadle do osi, położone prostopadle do osi drzewa.
Czyli patrzymy w górę.
Patrzymy w górę. Wiadomo, że jeżeli chodzi o modrzewia, najłatwiej go rozpoznać jest w zimie, dlatego że to jest jedyny gatunek rosnący w Polsce, który gubi igły na zimę.
A jeśli chodzi o sam pień?
Pień ma taki, on jest bardzo zbliżony do, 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 do kolorem do sosny, jednak Znawcy potrafią odróżnić modrzewia od, od sosny, też bo ma troszkę bardziej czerwoną kolorę, koronę, jeżeli chodzi o kolor. No i takie specyficzne właśnie sęki ma bardzo regularnie okrągłe po gałęziach pozostawione miejsca, gdzie te gałęzie rosły.
Czy modrzew to jest silne drzewo, czy może są jakieś rzeczy, które mu zagrażają?
Modrzew jest bardzo silnym drzewem. Jest jednym z takich odporniejszych na wszelkiego rodzaju szkodniki, prawda? Nie ma szkodników takich naturalnych oraz później jako już przerobione drewno jest bardzo mało szkodników technicznych, które to drewno w jakiś sposób będą atakowały. Natomiast modrzew jest w szczególności narażony w wieku młodej uprawy, dlatego że bardzo modrzew upodobał sobie kozioł czy, czy jeleń i on, wycierając swoje parostki w okresie wiosennym, wyciera je, zdzierając korę i w ten sposób nam uszkadza. Także wszelkiego rodzaju uprawy modrzewia musimy grodzić albo w inny sposób zabezpieczać poprzez palikowanie, ale najlepsze są grodzenia upraw.
Czyli możemy powiedzieć, że największym zagrożeniem dla tego gatunku są zwierzęta.
Są zwierzęta, tak, głównie sarna, jeleń.
Przenieśliśmy się teraz w głąb lasu. Za nami bardzo wyjątkowy okaz modrzewia. Czy możemy określić, ile on ma lat?
Tak, ze względu na jego i średnicę i wysokość, prawda, można ocenić, że ma na pewno ten modrzew około dwustu lat, a, a tutaj, w, w, jeżeli chodzi o pozostałą część tych drzew pomnikowych, ich wiek szacowany jest od stu osiemdziesięciu do dwustu lat. I też tutaj, jeżeli chodzi o jego obwód, prawda, widzimy, że tutaj we dwie, trzy osoby byśmy na pewno tego modrzewia nie objęli, dlatego że on ma około dwieście trzydzieści centymetrów, jeżeli chodzi o średnicę obwodu. Jest to jeden z najstarszych tutaj modrzewi, jakie są na terenie tego pomnika, znaczy na terenie pomników przyrody.
Powiedział Pan, że jeden z najstarszych, jeden z największych również?
Jest jeden z największych i najstarszych, ale też te drzewa ulegają ze względu na to, że one są, mają wysokość około trzydziestu metrów, są narażone na działania warunków atmosferycznych, tak jak silne wiatry oraz również wyładowania atmosferyczne, gdzie po prostu przysłowiowo biją w nie pioruny. Jedno z takich drzew w dwa tysiące osiemnastym roku zostało powalone. Tutaj niedaleko zajdziemy, to pokażemy Państwu, jak to drzewo się naturalnie później rozkłada w lesie.
Ten rozkład drzewa pokażemy Państwu już niebawem, ale zanim to chciałabym zapytać o to, w jaki sposób modrzew jest wykorzystywana.
Modrzew wykorzystywany jest jako drewno tartaczne. Wiadomo, że pozyskiwane w lasach gospodarczych, nie, nie, nie w rezerwatach i tam, gdzie mamy takie piękne pomniki przyrody. Jest to drewno bardzo, jeżeli chodzi o warunki techniczne, bardzo dobrym materiałem budowlanym. Wykorzystywane jest ze względu na swoje właściwości Do budowy tarasów, różnych takich mebli ogrodowych. Natomiast modrzewia bardzo nie lubią tartacznicy, dlatego że on zawiera tak zwaną terpentynę wenecką. Jest to żywica, która po prostu zakleja piłę na trakach i potrzeba specjalnych użyć środków, żeby takiego modrzewia na traku przeciąć.
Powiedział Pan, że ciężka w obróbce, ciężkie w obróbce jest to drzewo, ale czy ma jakieś wartości, które decydują o tym, że warto je właśnie wybrać, no, na przykład na tarasy czy meble?
Tak, z tego co, co się orientuję, to ma właściwości prolecznicze, prawda, że po, posiada jakieś takie właściwości, że te drzewo, drewno z modrzewia jest również wykorzystywane do budowy saun, bań i takich innych rzeczy, które wykorzystywane są potem przez ludzi.
Przeniesiemy teraz Państwa w to miejsce, o którym Pan Michał nam przed chwilą powiedział i zobaczymy, jak wygląda modrzew, który poddał się chyba naturze, jeśli mogę to tak określić.
Tak, poddał się naturze, tak jak mówiłem wcześniej, te drzewa są tutaj górujące nad innymi drzewami i po prostu został przez silny wiatr powalony.
Jak mogą Państwo zobaczyć, za nami jest powalony modrzew, też bardzo duży okaz. Czy wiemy, co się z nim stało?
Tak, w dwa tysiące osiemnastym roku, tak jak wspomniałem wcześniej, niestety silne wichury tutaj miały miejsce na terenie tego kompleksu. No, powolił nam to drzewo. Jest to sposób naturalny rozkładu drewna w lesie, także tutaj oka nie cieszy, ale mają pożytek z tego drewna różnego rodzaju owady, grzyby, mchy.
Właśnie o tym ekosystemie, który ma miejsce na takim powalonym drzewie, powiedzmy nieco więcej i może taki apel, żeby właśnie takich drzew nie ruszać. To jest jednak pewne schronienie i miejsce rozwoju różnych organizmów.
Na pewno tak, na pewno jest tutaj bardzo wiele różnego rodzaju owadów, yy, mówię, grzybów i innych yy, stworzeń, które po prostu zasiadają takie martwe drewno i one w pewnym czasie, przez pewien okres czasu doprowadzą do naturalnego rozkładu yy, tego drewna.
A czy jesteśmy w stanie określić, ile takie drzewo może się rozkładać?
Może ze względu na swój, swój charakter podejrzewam, że może się rozkładać trochę długo, prawda? Bo ma jednak taką strukturę drewna dosyć zwięzłą. Jeżeli chodzi o to, że ma tą tak zwaną terpentynę wenecką, żywicę, która też nie, nie każde stworzenia lubią, to będzie się rozkładał troszeczkę dłużej. Każde drzewo z tych piętnastu, teraz czternastu sztuk jest co roku, przechodzi tak zwany przegląd, gdzie jest określany stan zdrowotny, kondycja, w jakim w danym okresie czasu się znajduje. Że tutaj co roku przychodzi komisja, która bada, czy te wszystkie drzewa są, w jakiej one są kondycji. W skali od jeden do trzech, no te modrzewie niestety ze względu na swój wiek już niestety są w tej fazie trzeciej, jeżeli chodzi o, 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 o jakość.
Na zakończenie naszej modrzewiowej audycji chcielibyśmy Państwu pokazać miejsce, które charakteryzuje się tym, że mamy tutaj starsze pokolenie modrzewi.
Y Tutaj Państwo y, mogą zobaczyć y, młode pokolenie modrzewi. Są to potomkowie tych modrzewi, o których przed chwilą rozmawialiśmy, czyli o tych drzewach pomnikowych. Zostały one tutaj pozostawione też między innymi na mój, mój wniosek, na mój apel, dlatego że tutaj mamy uprawę dębową na gruntach porolnych i one tutaj naturalnie się zasiały. Niestety modrzew z dębem, jeżeli chodzi o gospodarcze walory, prawda, nie powinny razem rosnąć, ale mówię, to jest taka fajna przemiana pokoleń. Tam mamy drzewa pomnikowe, które na pewno kiedyś też y, zakończą, nazwijmy to, swój żywot, a będziemy mieli genetyczne y, pokolenie potomków z tych drzew pomnikowych, o których przed chwilą rozmawialiśmy.
A skąd wiemy, że właśnie mamy do czynienia z tym młodym pokoleniem, że to są młode drzewa?
<laughs> Prosta sprawa, dlatego że tutaj w okolicy nie ma innych modrzewi jak te drzewa pomnikowe i one po prostu się tutaj naturalnie y, wysiały.
Bardzo dziękuję za przybliżenie naszym widzom i naszym słuchaczom tym, jakim gatunem, gatunkiem jest modrzew. A dzisiaj naszym ekspertem był pan Michał Jarosz, zastępca nadleśniczego Nadleśnictwa Krasnystaw. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Zapraszamy również Państwa do słuchania i do oglądania kolejnej audycji. Adrianna Czugała, Paweł Michalski, serdecznie pozdrawiamy. Do usłyszenia, do zobaczenia.